Powiedziałeś o twojej twarzy i jak ci się tam e, wiedzie, jak jest na planie, czy dobrze się czujesz w roli i aktora, i piosenkarza, i nawet tancerza?
E, powiem szczerze, że jestem zestresowany dosyć mocno. E, znaczy już mniej, no bo jesteśmy w połowie, troszeczkę już się przyzwyczaiłem do tego projektu. No ale nie ukrywam, że, że jakby dużo stresu towarzyszy nam, bo mamy tak naprawdę jeden moment, jeden e, take tak zwany, czyli ujęcie, czy ujęcie, jeden dubel na to, żeby przedstawić się z jak najlepszej strony. No nie możemy tego poprawić. E, pracujemy na to tydzień, żeby to wyglądało jak najlepiej. Masa jest pracy włożonej. Czasami tak naprawdę mamy, e, mamy dwa projekty w ciągu, w ciągu jednego tygodnia. E, w sensie nie projekty, tylko dwa utwory, co jest <laughs> bardzo ciężkie. E, dużo pracy bardzo. I jest to takie stresujące, zwłaszcza właśnie w dzień, w dzień nagrań, kiedy, kiedy przygotowujemy się i wiemy, że za chwilkę mamy, mamy pokazać to, do czego się przygotowywaliśmy tyle czasu.
Czy twoja córka oglądała tatę w twojej twarzy?
Nie oszczędzam jej tego, e, gdyż nie wiem, jak zareaguje, jak, nie wiem, jak miał trzy i pół roku, nie wiem, zobaczył swojego ojca jako Cher, znaczy jako blondynkę, to mógłbym, <laughs> mógłbym to przeżyć. Na razie jakoś tak wolę, wolę sam z tym być.